Hej, jestem żyrafa Małgorzata. Dziś policzymy do 10. Zabiorę cię w podróż po dżungli. Nie czekajmy i zaczynajmy. Spójrz. Jeden lew. Jeden. A teraz chodź, zobaczymy małpki. 1, 2, dwie małpki. A teraz chodź, policzymy słonie. 1, 2, 3. Trzy słonie. Super. Już w oddali widzę tygrysy. 1, 2, 3, 4. Cztery tygrysy. A teraz zobaczmy misia pandę. Miś panda. 1, 2, 3, 4, 5. 5. A teraz zobaczmy małpki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Oto zebra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pingwinów. Miś koala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Oto ptak tukan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brawo! Brawo! Policzyliśmy do 10. Jestem z ciebie dumna. Czekaj na kolejne nowe historie razem z żyrafą Małgorzatą.